Ile mnie kosztuje dziennie jedzenie w Tajlandii? Zapraszam. Na śniadanie zawsze to samo, czyli owsianka oraz shake proteinowy z Ostrowita, banany. Koszt to około trzech złotych. Posiłek numer dwa to dwa rodzaje kurczaka z ryżem, baozi oraz zupa z takim widoczkiem za piętnaście złotych. Shake owocowy na mieście sześć złotych. No i kolacja, ryż smażony tom yum, makaron pad see ew z kurczakiem oraz sałatka som tam plus woda, to wszystko razem dwadzieścia złotych. Zatem podsumowując, dzienny koszt życia tutaj w Tajlandii to około czterdzieści do czterdziestu pięciu złotych na jedzenie i trzeba zaznaczyć, że ja jem więcej, o wiele więcej jak przeciętny człowiek. Pozdrawiam serdecznie z pięknego i ciepłego Koh Samui. Dajcie znać, czy to jest dużo, czy to jest mało. Pozdrawiam.